Cześć, YouTube, kolejny raz DJ Marek z Didus Events. Tego wieczoru na warsztacie i kolejny filmik o przygotowywaniu przewodów. To już chyba czwarty filmik na temat przewodów, a więc zajmiemy się tymi XLR-ami, które tutaj leżą od jakiegoś czasu, o których już wspominałem w poprzednich filmikach. No i trzeba będzie je w końcu zrobić, a więc zapraszam do oglądania. A więc, jak widzieliście przed chwilą, jeden sześciometrowy odcinek poprzecinałem na cztery kawałki po półtora metra. Jeżeli dobrze pamiętam, to trzy z tego miały być dla mnie: dokładnie takie półtora metrowe przewody XLR. Jeden tutaj sobie możecie zobaczyć na wzór. <laughs> Także trzy miały być dla mnie i jeden miał być dla kolegi, ale ten dla kolegi miał być troszeczkę inny, bo on chciał jedną wtyczkę męską i dwie żeńskie. Taki rozgałęzienie, taki Y. Ale to za chwilę. I tutaj jest jeszcze 12 metrów. Jak ja to mówiłem, że te 12 metrów przetniemy, przetniemy na pół i będą z tego dwa 6-metrowe xlr -y. Też takie proste jak ten, tylko nie półtora metra, a 6 metrów dwie sztuki. No to co? Tego zaraz przetnę. Okazuje się, że wtyczek mi zabraknie jeden komplet, jedna para. Zobaczcie, tutaj te trzy wtyczki będą potrzebne do tego przewodu dla kolegi. A do moich przewodów powinno być pięć kompletów, a zostały mi tylko raz, dwa, trzy, cztery komplety, bo w międzyczasie jeszcze jeden kolega potrzebował kabel, więc mu szybko zrobiłem, i teraz mi zabrakło, więc muszę sobie zamówić kolejną dostawę Neutrika, ale to nie jest dla mnie pilne, więc ja to sobie ze spokojem zamówię. Może większą ilość, i będę miał znowu na zapas. Ok, a więc teraz ten 12-metrowy przetnę na pół. Gdzie tu jest ten środek? Jest. Tutaj mamy środeczek. I już są dwa 6-metrowe. Ok, a więc przewody wszystkie już yy, widzicie przygotowane. Zaczniemy, może, od tego jednego, który ma być inny, tego dla. Kolegi, czyli to będzie ten zestawik, a tymi to się zajmiemy później. Pretend no one is to blame. Too late to reignite our flame. How did I not see? You? Pretending no one is to blame. Too late to read. you got all you wanted. Yeah, I don't know where suddenly you're gone. You'll never be forgotten. Pretending no one is to blame. Too late to reignite our flame. How did I not see? Water, deep water, be i Should've felt the tension. I overreacted, and acted childish, impacted its own crown. When well, you were pushing me away. Should've tried to give you space and get out of your way. How could I not see this coming? You leave No i tak kabelek, który był dla kolegi, już zniknął, bo Mateusz był już go odebrać. No to co? Zostały do zrobienia trzy krótkie i dwa długie. No to okej, okay. pierwszy kabelek gotowy. есть другие. Ok, krótkie są gotowe, wszystkie trzy już są zrobione. Zobaczcie sobie: raz, dwa, trzy. Te trzy są tutaj y, teraz nowe. Tamten jeden był na wzór, to teraz jeszcze tylko jeden długi, bo na więcej nie starczy mi wtyczek. A więc tamten jeszcze jeden długi, no to zostanie gdzieś tam na kolejny odcinek. Okay. ok, to podsumowując, ten jeden jest stary, te trzy po półtora metra są nowe, sześciometrowy nowy i zostało sześć metrów, który pojawi się gdzieś tam w kolejnych odcinkach, a więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!